Znalazłem jeszcze kilka ciekawych maszyn, które się ostały do czasów dzisiejszych. Tu mam jakąś dziurę. Nie wiem, co to jest, bo to mi nawet na taki piasek nie wygląda i nie pachnie jak piasek. Tam? O. Tata mi mówi, bo ja jeszcze do tej maszyny nie podszedłem, że w środku tej maszyny jest drabina. I to prawda, jest drabina. Tu mamy drugi też z drabiną. Oraz tu mamy różne inne maszyny z drabinami do, do góry. Wejdę zaraz po jednej i zobaczę, czy jest coś tam ciekawego. O, a tu mam jakieś rzecz też, systemy czegoś. Jeszcze tutaj na chwilę podejdziemy. Zbita szybka już. W ogóle to wygląda wszystko no takie czyste, te liczniki różne. No. I tak to wygląda. Tutaj było coś. Kręciło się i stąd można, mogła się wsypywać sól. Stąd. I przez to się tak, że tak to nazwę, przemilała. Przesypywała. Nie wiem, czy to było do tego, ale jest to bardzo możliwe. Tak więc ja idę szukać dalszych ciekawych konstrukcji, bo jak jest historia powiedziana, to nie ma sensu chodzić dalej i nagrywać pustych pomieszczeń. A tu mamy coś, co wygląda bardzo czyste. Trzy lata gwarancji F S E F S E Term Temel S A. To jest jakiś silnik.
Niżej też widać, że mamy różne ciekawe rzeczy. Więc zaraz tam zejdę. Tutaj mamy... Tutaj mamy jakieś worki z czymś. Czy to mogła być sól? Nie sądzę. Ale jest białe. To jest cały magazyn tego. To sobie tak leży od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Prawdopodobnie w ogóle nieruszane, nieużywane. No raczej. W ogóle nie wiem, czy to prawda, ale mam takie wrażenie, że w tym miejscu to żądny przygód nie był. Tak więc ten po prostu film podzielę na dwie części, ponieważ tak to by był za długi. O, a tu fajne pomieszczenie. A te tabliczki wyglądają na nowe. To wszystko jest przykryte, ale widać, że jest nieużywane. Tam mamy klatkę schodową. Jeszcze się trochę przejdziemy po tej hali. Mam nadzieję, że w ogóle na dole będzie jakieś wyjście z tego, bo nie będzie mi się chciało znowu wchodzić do góry. O! O to miejsce może już kojarzycie. Jak tak spojrzę. Spójrzcie. Tylko to coś, co odpadło, totalnie zatarasowało drogę. Tutaj mamy tę halę, w której byliśmy. Jako pierwsze, można to nazwać, miejsce. Ja idę zobaczyć jeszcze niżej, czy coś jest. A tutaj mamy, co to mogło być? Mi to trochę przypomina karmę dla kotów albo psów. Ja idę zobaczyć tutaj niżej.
Tam też jest coś ciekawego, ale to mi coraz bardziej wygląda, jakby to był jakiś czynny, używany magazyn czegoś, chociaż nie działa to od piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Tam mamy drzwi. O. Ale na przykład ta waga nie jest podłączona do prądu. To mamy drzwi jakieś. Dobra. To ja idę zobaczyć, czy jest coś ciekawego gdzieś dalej. Chcę jeszcze znaleźć maszynownię szybu, ale nie wiem, czy mi się uda. Schodzimy już do najprawdopodobniej ostatniej części naszej eksploracji, czyli do piwnicy, w której znajduje się winda oraz są różne ciemne pomieszczenia. Tutaj coś mamy. Tutaj mamy różne maszyny. A tam dalej? A tam dalej nic nie ma, jest goła ściana. Z drugiej strony tu mam jakieś drzwi.
Co tu jest?
Tylko jakieś zbiorniki, maszyny. Może. Jeszcze jest przejście tutaj. I uwaga, uwaga. Oto jest winda. Fajna winda.
Cała rozwalona. Ja bym już do takiej nie wsiadał. Czyli tutaj nie ma maszynowni. Chyba jej nie odnajdę już. Tak więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję. Teraz y, czas na tysiąc subskrypcji, żebym mógł dodawać reklamy. No i yy, docencie to, co ja robię. To, że przejechałem sto kilometrów rowerem tutaj, w jedną stronę. No. I do następnego filmu. Cześć.